Nie ja będę nie wiem, co to się dzieje. No to, to łączyłeś na sect kamerkę co ty chcesz? No co on też nie robił, się powinien teraz nie tak idzie. skulać i prostować, a nie ja już się zaczął po no. coś. Może być kajak jest Ale bym nie cię ruchał, szmano! Znam z nie spojrzał! Gdybyś też zaświecił, to shotuj i wklej się piony obok tego. Czy co wy baliście? W ogóle nie dali. Aha, no to co Jezu. zasłużył! Żeby nie dostać! Sorry, gdy cię gejem do czegoś zobowiązuje, nie dostaje kołdry i chuj! No to jak czekamy? Czekamy? DJ spokój się DJ spokój się Mogę Super To się cieszy. A też już zeszły do szkoły. Czy mi ten twaliło kurs? Nie, po prostu on cię zignorował. Panie serw, bo What? ich da jest straszny filmik na YouTube. <laughs> matki ma depresję i myśli, że nie ma internetu. Halo! No, jestem! <laughs> Zwalczę konia pani Churchill. Jeszcze ten w został. Nie? Teraz jest ten, nie z, z Senegalem. MIGER! Musisz to połączyć. Ja pierdolę, ale gówno. i ja mam mózg, kurwa wiewiórki. Halo! Halo. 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 No, widzę, że się odzywasz napalony bocian, ale nie gadasz. Musisz <śmusy> <śmusy> <na palony bocian, śmusy> mnie słychać? Halo. Halo. RTC do no tak, Nie, bo RTC to by go w ogóle nie połączyło. No nie, czasem po prostu cię połączę, mnie? Ale... Tak, Badać? słychać. Ale jak ty chcesz mu to spokojnie? Opiszę mu. O, i wyszedł. O, kierunek, kierunek, kierunek. Ciebie ma doleznik. Um... Jak oni um... um... Nazywam się Maciej Maciusz i zapraszam ja cię, na uda ci O, co widzi twoja mama? O, cię co pierdolisz? Kurwa nie wypada ci pierdoli. Dobrze, ruchem. No wiesz, ona ma tego skina. Tak. O! Okej. Okay. Komu ty chcesz po starej? Tak, nie, nieprawda. To będziemy jechać po swoich starych twoja mama. Chyba twój stary Twój tata! Twój tata jest tak brzydki, że wyszedł za mąż. Wszystkie wody mi się zatrzymały, kurwa.